Założę się, że nie spodziewaliście się, że Ukraina uderzy tak głęboko w rosyjskie wody. Oto, co się wydarzyło tej nocy. Spójrzmy na mapę. Noworosyjsk nad Morzem Czarnym, kluczowy port eksportowy zboża i ropy, a także ważna baza morska. Fakt pierwszy. Ukraińskie siły uderzyły w nocy, wywołując serię potężnych eksplozji i pożarów w całym porcie. Fakt drugi. Obiekt obsługuje miliony baryłek ropy rocznie i jest głównym punktem eksportu zboża. Cel o ogromnym znaczeniu strategicznym i gospodarczym. Fakt trzeci. Rosyjskie systemy obrony powietrznej S trzysta i S czterysta były obecne, ale okazały się bezradne i nie zapobiegły zniszczeniom, co sygnalizuje rosnący zasięg dronów morskich i ich zdolności do przełamywania obrony. To wyraźne przypomnienie, kontrola nad Morzem Czarnym jest kwestionowana, a rosyjskie szlaki zaopatrzeniowe są teraz bardziej narażone niż kiedykolwiek. Ten atak podważa stabilność logistyki w regionie i drastycznie zwiększa ryzyko dla bezpieczeństwa morskiego. Władze portowe natychmiast wstrzymały wszelki ruch statków, wydając pilne ostrzeżenie dla międzynarodowej żeglugi. Skutki tego ataku będą odczuwalne globalnie. Morze Czarne pozostaje strefą wysokiego napięcia.